W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowywano Paschę, Jezus, gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owoców winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym. Dzisiaj we wspomnienie Jezusa Chrystusa, Najwyższego Pasterza, czytamy słowa konsekracji, ustanowienia Najświętszego Sakramentu. I rzeczywiście może nas uderzyć to, że Pan Jezus każe nam jeść swoje ciało. Kiedy z przybliżenia na to spojrzymy, to nie dziwimy się tym niewierzącym Żydom, którzy się przeciwko temu buntowali. Bo żeby jeść mięso drugiego człowieka, jest to nie do przyjęcia. Ponieważ jednak Pan Jezus to mówi z całą powagą, a życie Jego, a zwłaszcza śmierć i zmartwychwstanie, są potwierdzeniem Jego synostwa Bożego. Dlatego przyglądamy się temu z wielką uwagą i widzimy, że jeść ciało Jezusa Chrystusa, czyli jeść chleb konsekrowany i pić wino konsekrowane, przemienione w ciało i krew Chrystusa, to rzeczywiście jednoczyć się z Panem i jednoczyć się z całym Jego człowieczeństwem, z wszystkim, czego dokonał na ziemi, kiedy z miłości nauczał nas i kiedy uzdrawiał i w końcu ofiarował za nas samego siebie na ołtarzu krzyża. Kiedy regularnie przyjmujemy Komunię Świętą i niejako w sposób duchowy rozsmakujemy się w niej, to później bez zjednoczenia z Panem nie możemy żyć. I nic nie jest tak ważne w życiu, jak przyjęcie Komunii Świętej. I w ten sposób jedyną rzecz, tak jak to mówił święty Ignacy Antiocheński, męczennik, ostatnie pragnienie, które zostało mu, które jeszcze go trzyma na tym świecie, to jest jednoczyć się z Panem w Komunii Świętej. I my będziemy podobnie ukształtowani. Pragniemy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, a na zewnątrz rozdajemy ludziom miłość, którą Chrystus nam w taki nieograniczony sposób podaje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.